Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Świętej pamięci ksiądz Piotr Pawlukiewicz zwykł opowiadać podczas swoich konferencji anegdotę, w której mówił, że jeden z jego kolegów księży, którzy pracowali w kurii biskupiej, miał taki zwyczaj straszenia innych księży albo wzbudzania pewnego świętego niepokoju za pomocą takich bardzo prostych słów, kiedy podchodził do owego księdza Bogu ducha winnego i mówił: mówi się o tobie. I te słowa z ust kogoś pracującego w kurii wystarczyły. I taki wstęp niech posłuży nam do tego, nam może księżom, ale też nam wszystkim tu obecnym, żeby przypomnieć sobie, że o księżach się rozmawia i o księżach się mówi. Nie tylko na szczeblach kurialnych, ale także pod strzechami, także w życiu codziennym. A dzięki osiągnięciom mediów także na ekranie telewizora albo na ekranie jakiegokolwiek przenośnego urządzenia można usłyszeć, przeczytać informacje o kapłanach. I zazwyczaj są to informacje z dziedziny moralności, bo nie ma co ukrywać, że świat właśnie na to patrzy. Świat zwraca uwagę na coś, co ja chciałbym dzisiaj poruszyć w tym kazaniu. Świat zwraca uwagę na świętość kapłanów. Już święty Jan Chryzostom troszeczkę nad tym ubolewał, kiedy wypowiadał słowa, że niezdolni do trafnego sądu najwięcej lubią krytykować i nie tak łatwo przyjmują obronę. I być może częścią naszego doświadczenia jako księży, a szerzej jako wspólnoty Kościoła jest to, że krytykują tą wspólnotę ci, którzy niekoniecznie z nią mają najwięcej wspólnego i niekoniecznie potrafią zrozumieć odpowiednie wytłumaczenie. Ale rzeczywiście trzeba się przyznać do tego, że istnieją sytuacje, w których świat słusznie mówi o świętości księży, a bardziej może o jej braku. I grzechy, jak to się zwykło mówić w doniesieniach medialnych, grzechy straszne nielicznych duchownych rzucają się cieniem na świętość wszystkich księży. I trzeba zwrócić uwagę na słuszną reakcję na te grzechy. Tak jak w sakramencie pokuty i pojednania potrzebne jest zadośćuczynienie Panu Bogu i bliźniemu, tak w reakcji, w odpowiedzi na grzechy księży pojawiają się różnego rodzaju inicjatywy dążące na tyle, na ile to jest możliwe, jakieś próby zadośćuczynienia, wyrównania niesprawiedliwości, która się dokonała.
Ale warto postawić sobie pytanie, czy do tej reakcji na ten brak świętości, tak jak w kwestii spowiedzi, nie potrzeba by do tego zadośćuczynienia Bogu i bliźniemu dodać jeszcze ważnej rzeczy. Żeby spowiedź była kompletna, potrzebne jest nie tylko zadośćuczynienie Panu Bogu i bliźniemu, ale także mocne postanowienie poprawy. I żadne zewnętrzne działania i próby wyrównania niesprawiedliwości nie będą pełne, jeśli nie będzie wraz z nimi podjęte staranie, nasze staranie o świętość kapłanów. I wracając do świętego Jana Chryzostoma, on, nawiązując do znowu plotkujących czy też obmawiających kapłanów, mówi, że plotki będą, tak jakby sparafrazować jego słowa, ale nie tylko należy do nich nie dopuszczać, nie tylko jakby sprawiać poprzez swoje zachowanie, że nie ma o czym mówić, ale także usuwać przyczyny tego plotkowania. Czyli święty Jan Chryzostom zachęca nas, kapłanów, do tego, abyśmy, można by powiedzieć, dążyli do pewnego rodzaju nadprodukcji świętości, do wyprzedzania oskarżeń, które mogą się pojawić. Nie czekać na to, aż stanie się coś złego i później za to żałować, ale roztropność polega też na tym, że podejmie kroki zaradcze. Od takiej pozytywnej strony, bo nie chodzi to tylko o dostrzeganie zagrożenia na lewo i prawo, od takiej pozytywnej strony dla nas jako kapłanów chodzi przede wszystkim o to, abyśmy coraz hojniej otwierali się na łaskę, którą Pan Bóg tak hojnie nam daje. I przywoływany wczoraj święty Józef Sebastian Pelczar, w jednym ze swoich dzieł na temat kapłanów, napisał dwa rozdziały. Jeden o świętości kapłańskiej, o świętości potrzebnej kapłanom, a drugi zaraz po nim o stopniu świętości, który jest potrzebny kapłanom. I niekoniecznie znowu najbardziej popularnym stwierdzeniem w tych czasach, dodam czasach inkluzywnych, które sprzeciwiają się troszeczkę ekskluzywizmowi, jest to stwierdzenie, że świętość kapłanów powinna być wyższa od świętości każdego innego. Bo przecież słusznie można zauważyć, że mamy nauczanie we współczesnym Kościele i ono jest prawdziwe, o powszechnym powołaniu do świętości.
Ale jednocześnie doceniając rolę i wkład każdego z nas wierzących w coraz bardziej przybliżanie na tym świecie Królestwa Niebieskiego, nie możemy zapominać o tej prawdzie, która przez wieki była przez świętych przypominana, o tym, że od kapłana oczekuje się więcej, bo komu wiele dano, od tego wiele wymagać będą. I cytując świętego Ambrożego, a chyba także świętego Augustyna, święty biskup Józef Pelczar mówi takie słowa, które dla nas mogą wydawać się czasami abstrakcją i na temat których możemy sobie pochichotać, że świętość kleryka powinna być większa od świętości wiernego świeckiego. Świętość diakona większa od świętości kleryka, świętość kapłana jeszcze większa od świętości diakona, świętość kapłana pracującego w duszpasterstwie, odróżnionego od kapłana niepracującego w duszpasterstwie, jeszcze wyższa i najwyższa oczywiście powinna być świętość biskupa. A czasami może być naszym przekonaniem, chyba zgubnym troszeczkę dla nadziei, którą możemy pokładać w łasce Bożej, że bywa czasami na odwrót. Że im człowiek dalej zabrnie w to życie duchowe, to znajduje coraz więcej wymówek do tego, żeby właśnie zrównywać się z innymi, żeby obniżać sobie poziom życia modlitewnego i tak dalej, i tak dalej. A jednocześnie ta drabina świętości niepokoi, powinna kręcić w naszym sumieniu, zadając pytanie, czy skoro zbliżam się do tak świętych rzeczy, to czy nie powinienem o świętość osobistą dbać z jeszcze bardziej większą gorliwością, ze wzmożoną siłą? Bo przecież dbając o świętość osobistą, nie czynię nic innego, jak tylko podkreślam wielkość daru mi danego. Skarbu, który co prawda złożony jest w naczyniach glinianych, ale skarbu, którego moje serce, żeby nie zapomnieć o jego wartości, nie może nie chcieć otaczać coraz piękniejszym, choć glinianym naczyniem. I czy powszechne powołanie do świętości stoi w sprzeczności z tą hierarchią świętości albo z tym założeniem mówionym przez wieki Kościoła, że świętość kapłana powinna być większa? Absolutnie nie. Święty Jan Paweł II powiedział bodajże w homilii przy okazji beatyfikacji albo jakiejś uroczystości na temat błogosławionej Karoliny Kózkówny, czy święci są po to, żeby zawstydzać? Mogą być i po to, odpowiedział.
I czy święty nie może być osobą świecką? Może jak najbardziej. I my czasami, jako księża, doświadczamy tego z zawstydzeniem, że naszej świętości kapłańskiej daleko jest do świętości wiernych świeckich, wiernych, których obowiązki stanu nie nakłaniają w sposób konieczny do tego, aby tak dbać o swoją świętość. Więc, moi drodzy, bądźcie dla nas przykładami świętości, ale pozwólcie się w tej świętości prześcignąć. I nie jest to wyścig, w którym jest pierwsze albo ostatnie miejsce, ale jest to wyścig, w którym niektórzy słusznie potrzebują więcej świętości, więcej siły, aby świecić przykładem. Święty Bernard z Clairvaux powiedział, że rzeczą potworną duch niski obok stopnia wysokiego. I my, wyniesieni w pewien sposób do godności kapłańskiej, potrzebujemy nieustannie starać się, żeby wraz z tym wysokim stopniem i nasz duch wzrastał. Żebyśmy nie pozwalali sobie na byle jakość, żebyśmy nie zadowalali się tym, co minimalne, ale nie dla wywyższenia ponad innych, nie dla wywyższenia dla korzyści władzy nad innymi, ale dla wywyższenia podobnego ostatecznie do wywyższenia Chrystusa na krzyżu, którego ofiarę w naszym życiu chcemy naśladować, sprawując ją wszak każdego dnia. I w momencie, kiedy, bo pojawia się czasami takie stwierdzenie, że nie podołam, że to zbyt wysokie wymagania, że nie potrafię więcej dać z siebie, myśl, która być może wielu z nas towarzyszy. Ja lubię wracać do słów świętego Anselma, które napisał do papieża Urbana II, których domorosłe tłumaczenie pozwolę sobie przytoczyć. Anselm z mnicha awansował na biskupa. I mówi słowa, pod którym pewnie wielu z nas mogłoby się podpisać. Ojcze Święty, pisze, jestem zasmucony, nie będąc już tym, kim byłem. Zasmucony z powodu bycia biskupem, bo z powodu moich grzechów nie wypełniam posługi biskupa. Kiedy byłem w niskim miejscu, wydawało mi się przynajmniej, że coś dobrego robię. Wyniesiony do góry, obarczony wielkim ciężarem, nie zyskuję owocu dla siebie, a i pożytku nikomu nie przynoszę.
I te słowa, które wydają się pełne wyrzutu do samego siebie, jednocześnie są potwierdzeniem tożsamości, która zdaje sobie sprawę z potrzeby świętości. Te słowa przytoczone przez świętego Piusa X, właśnie papież święty Pius X komentuje: tak zatem Bóg nawet świętym mężom daje odczuć słabość, aby jeszcze lepiej objawić moc siły z wysoka. Bo drodzy księża, współbracia w kapłaństwie i wy wszyscy, którzy słuchacie i z pewnością modlicie się o świętość kapłanów, pamiętajmy o pięknych i dających nadzieję słowach, które każdy z nas usłyszał przy święceniach kapłańskich, słowach, które inspirowane są fragmentem listu do Filipian. Niech Bóg, który rozpoczął w tobie dobre dzieło, sam go dokona. Zostało w nas rozpoczęte dobre dzieło. Dążymy ku świętości, która coraz bardziej dobroć tego dzieła ma objawiać. Amen.